Wracamy do tematu ubiegłotygodniowej publikacji w Gazecie Wyborczej artykułu dotyczącego byłego wychowawcy w przedszkolu sióstr Elżbietanek w Lesznie. Mężczyzna miał molestować seksualnie małoletniego. Postawiono mu zarzuty z artykułu 200 i 199 Kodeksu Karnego. Sprawa dotyczy przeszłości. Poszkodowany w tej sprawie jest dziś dorosłym mężczyzną. Na ujawnienie relacji, jakie miały go łączyć z Mikołajem T., zdecydował się po obejrzeniu filmu Braci Sekielskich. Mikołaj T. to dawny przyjaciel rodziny, niedoszły kleryk. Znalazł pracę w przedszkolu imienia Jana Pawła II prowadzonym przez siostry Elżbietanki w Lesznie. Jak podaje Wyborcza, poleciła go matka poszkodowanego, nie mając pojęcia, co mógł robić jej synowi. W listopadzie 2020 roku prokuratura wydała wobec Mikołaja T. zakaz pracy z dziećmi. Jak informuje prokurator Łukasz Wawrzyniak, rzecznik poznańskiej prokuratury, były już wychowawca przedszkola usłyszał zarzuty, a prokuratura skierowała do sądu akt oskarżenia przeciw niemu. Cytujemy odpowiedź prokuratora. Prokuratura Rejonowa Poznań Stare Miasto w Poznaniu w dniu 31 marca 2021 roku skierowała do Sądu Rejonowego Poznań Stare Miasto akt oskarżenia przeciwko Mikołajowi T., zarzucając mu popełnienie przestępstwa z artykułu 200 paragraf 1 Kodeksu Karnego i artykułu 199 paragraf 3 Kodeksu Karnego i artykułu 11 paragraf 2 Kodeksu Karnego i artykułu 12 paragraf 1 Kodeksu Karnego na szkodę jednego pokrzywdzonego. Za ten czyn grozi kara więzienia od 2 do 12 lat pozbawienia wolności. Prokuratura nie ujawniła danych, które wskazywałyby na to, że inne osoby mogłyby być podmiotem przestępstwa ze strony oskarżonego. Artykuł 200 paragraf 1 Kodeksu Karnego mówi, że kto obcuje płciowo z małoletnim poniżej 15 lat lub dopuszcza się wobec takiej osoby innej czynności seksualnej lub doprowadza ją do poddania się takim czynnościom albo do ich wykonania, podlega karze pozbawienia wolności od lat 2 do 12. Artykuł 199 paragraf 3 Kodeksu Karnego stanowi: karze określonej w paragrafie 2 podlega kto obcuje płciowo z małoletnim lub dopuszcza się wobec takiej osoby innej czynności seksualnej albo doprowadza ją do poddania się takim czynnościom albo do ich wykonania, nadużywając zaufania lub udzielając w zamian korzyści majątkowej lub osobistej albo jej obietnicy. Adwokatem poszkodowanego jest mecenas Adam Tomaszewski z Poznania.
Sprawa dotyczy seksualnego wykorzystania osoby małoletniej i dotyczy zdarzeń, które miały miejsce około 10 lat temu. Pokrzywdzony jest osobą pełnoletnią i dopiero po wielu latach zdecydował się na ujawnienie tych zdarzeń i zgłoszenie sprawy do prokuratury.
Tego typu sprawy są dość trudne dla organu prowadzącego śledztwo pod kątem zebrania materiału dowodowego, z tego względu, że specyfika tych spraw jest taka, że w większości przypadków poza osobą pokrzywdzoną nie ma innych naocznych świadków tych zdarzeń, tak? Dlatego niezwykle istotna jest ocena zeznań osoby pokrzywdzonej i tego typu zeznania zawsze odbywają się przy udziale biegłego psychologa sądowego, który ocenia wiarygodność tych zeznań, ocenia reakcję pokrzywdzonego, jego zachowanie się w trakcie przesłuchania, a następnie też przeprowadza odrębny wywiad z pokrzywdzonym i sporządza na ten temat opinię, na temat wiarygodności jego zeznań, na temat jego postawy, wpływu tych zdarzeń na jego aktualne życie i tak dalej. No, mogę powiedzieć, że skoro prokuratura zdecydowała się wnieść akt oskarżenia w tej sprawie na tym etapie, to znaczy, że musiała uznać zeznania pokrzywdzonego jako wiarygodne i tak samo opinia biegłego musiała te zeznania oceniać jako wiarygodne.
Zwróciliśmy się do siostry Aleksandry Błaszczyk, dyrektor przedszkola Elżbietanek w Lesznie, z pytaniami dotyczącymi Mikołaja T., w szczególności o relacje z dziećmi i czy jego zachowanie nie budziło niepokoju. Zapytaliśmy też o to, dlaczego, jak podaje Wyborcza, siostra dyrektor nie ujawniła rodzicom przyczyn odejścia Mikołaja T. z pracy po wydaniu prokuratorskiego zakazu pracy z dziećmi. Jak informuje mecenas Krzysztof Gronowski, taki zakaz jest jedynie środkiem zapobiegawczym i nie przesądza o winie Mikołaja T. Siostra dyrektor mogła poinformować rodziców o wydanym prokuratorskim zakazie. Czekamy na odpowiedź siostry Aleksandry Błaszczyk. Pierwsza rozprawa w sprawie Mikołaja T. ma odbyć się 23 września w sądzie w Lesznie.